Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na prezentację komiksowych nowości. Tym razem mamy wydawnictwo Non Stop Comics. Końcówka września, więc trzeba jeszcze, że tak powiem, zrobić to, co powinniśmy właśnie i zaprezentować, jakie też pozycje pojawiły się u nich na rynku. Ja mam do zaprezentowania Wam dzisiaj dwa tytuły. Pierwszy z nich znany, bardzo ciekawa seria. Nie ukrywam, jest to trzeci i z tego, co się orientuję, ostatni tom właśnie trylogii pozycji Znajdujemy ich, gdy są już martwi. Bardzo ciekawy tytuł, przyznam szczerze. Fajna kreska przede wszystkim, którą tutaj Simone De Meo nam funduje. Natomiast historia, za którą Al Ewing odpowiada, też się sprawdza jak najbardziej. Tutaj oczywiście jest ta taka fajna fakturka, prawda? Taka, ja to zawsze mówię, jak jakaś gąbeczka, jedwab, nie wiem jak to nazwać, jeżeli mówimy o tą okładkę. Bardzo fajnie to zresztą wygląda. Co do samej właśnie okładki i jej ceny, jeżeli chodzi o komiks 59,90, tutaj oczywiście możemy zobaczyć krótki opis i zauważalne jest to, że właśnie inny troszeczkę wystrój tej okładki, bardziej taki jaskrawy i to samo dostrzeżemy wewnątrz. Sam komiks jest to miękka oprawa, bez skrzydełek. Tutaj w tym wypadku tego typu pozycje, jak właśnie też i choćby nawet Raz i na zawsze, czy kończąca się seria Deadly Class, którą też możecie znaleźć u mnie na kanale, ostatnio prezentowałem. Ale wracając właśnie do wspomnianego przeze mnie tytułu, tak nam się ta pozycja prezentuje. No i jestem ciekaw, jak zakończą się losy tychże bohaterów, o czym Was oczywiście poinformuję w materiale. Także bardzo, bardzo fajnie to wygląda. I ciekaw jestem właśnie, co z tymi bogami, które są tak traktowane przez tą ludzkość. Ale jeszcze zobaczmy, co znajduje się na końcu. Czy są jakieś dodatki? Tu jest już koniec. No i mamy galerię okładek. Zobaczymy, jak galeria okładek się prezentuje. Bo naprawdę te rysunki w takim lekkim, ja to zawsze mówiłem na swoich materiałach, 3D. I to mi się akurat bardzo spodobało. Fajny styl, taki dość nietypowy, niezbyt częsty. Trochę kojarzony dla mnie z grami komputerowymi, powiedzmy, ale wygląda to naprawdę fajnie. Także tak się nam prezentuje. O, tu w ogóle troszkę taki Terminator, powiem Wam szczerze. No i tu mamy artystów, których możemy właśnie poznać dzięki tym opisom. Natomiast drugi tytuł, no to już jest taka wisienka na torcie, bym powiedział, tego wszystkiego. Fukushima, Kronika wypadku bez końca, czyli słynne wydarzenie, jakie miało miejsce w Japonii już dobrych kilka przynajmniej lat temu.
Wybuch, czy może no wybuch, no trzęsienie ziemi, prawda, tsunami, to wszystko, co miało opłakane w skutkach działania, jeżeli chodzi o właśnie ten reaktor Fukushima. Tam podobno była taka anegdotka z tym związana, że młodzi ludzie mieli nie iść przy pracach przy tym zniszczonym reaktorze, tylko starsi ludzie szli, pracowali, sprzątali tam, żeby młodzież po prostu nie nałapała tego promieniowania. Takie poświęcenie. No Japonia to jest naprawdę niesamowity kraj. Tutaj oczywiście, wracając do samego komiksu, jest to twarda oprawa, bardzo ładne wydanie i przyznam szczerze, że bardzo ładna okładka. Natomiast styl, no tak jak widzimy, prezentuje się następująco. Ciekawie, fajnie to jest przedstawione. Troszeczkę taki większy format, rysunki są ładne, tylko, no mówię, sama historia na pewno będzie trudna w odbiorze. Nie jest to nic przyjemnego, jeżeli mówimy o tą sytuację, która miała miejsce w Japonii, więc na pewno będzie to komiks taki dość emocjonalny. Czy posiada jakąś zawartość dodatkową? Tak, właśnie posiada i powiem Wam szczerze, że jest tego no, całkiem sporo. Tutaj właśnie mamy katastrofa w Fukushimie i jest przedstawione, zobaczcie wszystko, jak to miało miejsce, jak do tego doszło. Bardzo ciekawe. I śledztwa i raporty dotyczące katastrofy. I tutaj mamy strefy cienia podczas przebiegu katastrofy, a także bolesna ewakuacja, prawda? Fajny, obszerny materiał. Zobaczcie, jak to tutaj wygląda w ogóle. Rzut oka na elektrownię 10 lat po wypadku. Także mówię, bardzo, bardzo fajnie wydany komiks. Więc tak się prezentują te dwa tytuły, które Wam chciałem zaprezentować. Oczywiście Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zachęcam, abyście skomentowali, polubili, udostępnili. Będzie mi bardzo miło. Linki w opisie tego filmu, gdzie możecie dołączyć do moich mediów, wesprzeć, ewentualnie nawiązać współpracę. A także nie zapominajcie o tym, aby zasubskrybować kanał i zaznaczyć sobie dzwonek, aby być na bieżąco z tym, co publikuję. Tymczasem ja Wam mówię cześć, widzimy się w kolejnych materiałach.